Galway, położone na zachodnim wybrzeżu Irlandii, to miasto, które zachwyca swoją energią, kulturą i malowniczym otoczeniem. To prawdziwa stolica artystyczna kraju, znana z licznych festiwali, takich jak Galway Arts Festival czy Oyster Festival. Spacerując po kolorowych ulicach centrum, można odkryć historyczne perełki, takie jak Łuk Hiszpański czy dzielnica Claddagh, gdzie powstał słynny pierścień Claddagh. Galway to także brama do niezwykłych krajobrazów. Stąd łatwo wyruszyć na wycieczkę na wyspy Aran, do klifów Moheru czy magicznej Connemary. Miłośnicy irlandzkiej kultury pokochają tradycyjne puby z muzyką na żywo, lokalne specjały i przyjazną atmosferę. To miasto, gdzie historia spotyka się z nowoczesnością, a każdy znajdzie coś dla siebie, od sztuki, przez naturę, po kulinarne przysmaki.